Witajcie moje kochane w moim nowym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z moim codziennym makijażem. Od razu mówię, że to nie będzie żaden tutorial makijażowy, tylko po prostu pokażę Wam, jakimi produktami wykonuję makijaż taki po prostu codzienny. Na twarz mam nałożony już krem pod oczami i krem na twarz. A teraz zaczynamy od B B B B od Garniera. Ja będę go nakładać palcami, bo tak mi jest najwygodniej. Gąbeczką też lubię, ale od gąbeczki boli mnie ręka. Tak więc częściej nakładam. O, tu mi coś wyskoczyło. O, dobra. Dzisiaj mam prawie parę spraw na, na mieście, więc muszę się, muszę wykonać makijaż z rana. Chociaż ja zazwyczaj nie maluję się rano, bo rano to ja pracuję, ale dzisiaj mam wolne. Tak więc po prostu muszę zaległe sprawy załatwić dziś, póki mam jeszcze właśnie dzień wolnego. A dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Dzisiaj są urodziny mojego synka, który jeszcze śpi. Rok temu o tej porze leżał mi na brzuchu. Przytulałam go, zmęczona z tego, tego całego bólu, z tego porodu, ale jednocześnie bardzo szczęśliwa, że w końcu jest już ze mną. Tak więc naprawdę dzisiaj jest bardzo, bardzo ważny dzień dla mnie i w ogóle dla całej rodziny. Będę wykonywać jeszcze makijaż później po południu na same urodziny, a teraz to po prostu wykonuję takie, bo muszę właśnie tort wykupić, kupić jeszcze parę rzeczy na te urodziny, tak więc jest godzina ósma, a ja się właśnie szykuję. Teraz będziemy nakładać korektor. Ja tu tak patrzę na dół, ponieważ tutaj mam swoją kosmetyczkę. O, będziemy nakładać ten z Essence Stay All Day Matte. Tak, Stay All Day Matte. Stay All Day Long Lasting, to jest szesnastogodzinny. Wezmę sobie lustereczko moje. O, krechy dwie pod oczami są. I teraz wklepujemy palcami.
Dobra. Korektor jest już. Teraz, żeby tutaj ładnie nam wsiąkło wszystko w buzię, będziemy robić brwi. Tą szczoteczką będziemy wyczesywać. O. I teraz będziemy nakładać korektor do brwi. Eveline Art Scenic. Ja mam w odcieniu Black. I nakładamy. Ja nie lubię robić brwi. Najchętniej ominęłabym ten etap, ale wiem, że brwi są bardzo ważne. Tak więc robimy. Chociaż szczerze nienawidzę. Dobra. To jeszcze nie wszystko. Będziemy teraz wyczesywać znowu. O. I drugą. I dzięki temu zobaczymy, gdzie jeszcze mamy dorysować swoje brwi. O, tu w tym miejscu. Tutaj trochę. Dobra. Bierzemy paletkę z W siedem. Wiem, że to nie nadaje się ona za bardzo do brwi, ale ja obecnie nie mam żadnego takiego cienia czarnego, ani żadnego produktu do robienia brwi. Tak więc muszę się poraczyć tym, tą paletką. Uraczyć. Uraczyć, co ja gadam. Uraczyć. Taki pędzelek skośny do, do robienia brwi. O. I malujemy. Dobra. Druga. Ok. Znowu wyczesujemy. Ja mówię, że właśnie brwi to jest najgorszy etap, bo długo się je robi, bynajmniej ja długo je, długo je robię i, i wkurza mnie to.
No ale cóż, trzeba to trzeba. I tak jeszcze do nich wrócimy, to jeszcze nie koniec. Ale na razie przejdziemy do buzi. Będziemy ją matowić pudrem z L'Oreal True Match. Takim pędzeleczkiem. Nadmiar strzepujemy i dociskamy. I znowu strzepujemy i dociskamy. A w poglądzie, w podglądzie, trochę w lusterku. Karolcia wariuje. Dobra. E, teraz zajmiemy się oczami. Będziemy nakładać cień z paletki też W siedem, ten pierwszy, najjaśniejszy. I to będzie na ruchomą powiekę. Na całą ruchomą powiekę nakładamy ten cień i na drugą to samo. Dobrze. Mamy już nałożony. Teraz będziemy robić załamanie powieki tym cieniem, takim matowym brązem, takim pędzelkiem i strzepujemy nadmiar i robimy załamanie. Ja kiedyś nie robiłam załamania, w ogóle powiem Wam, takie błędy robiłam w makijażu, że szok. W ogóle no jeszcze teraz nawet powiem Wam, że mm, wiele rzeczy mogłabym się jeszcze nauczyć. To nie jest w ogóle jeszcze perfekcja, daleko mi do tego. Ale dzięki YouTube, powiem Wam, nauczyłam się właśnie wykonywać y, takie zabiegi jak, jeśli tak można to nazwać, blendowanie cieni, właśnie rysowanie tej, wykonywanie tego, tego załamania. Ja kiedyś tego nie robiłam. Ja malowałam się bardzo ostro, bardzo mocno. Yy, nakładałam dwa cienie, jeden biały, drugi czarny. To było Smoky Eyes. I do tego czarna krecha, czerwona szmina, takie brwi i to było wszystko. Tak więc powiem Wam, że to się bardzo zmieniło. Teraz wykonuję makijaż bardziej naturalny.
No bo powiem Wam szczerze, że lepiej mi jest w takiej wersji delikatniejszej niż takiej mocniejszej. I też wiele osób mówi mi, że mi lepiej w takiej, w takim naturalniejszym makijażu. Ale tak jak mówię, ja kiedyś nie blendowałam w ogóle cieni. Yy, nakładałam dwukolorowy cień przy Smoky Eyes, w ogóle ich nie rozcierałam. Nakładałam grubą krechę. Fakt, że kreski wychodziły mi wtedy bardzo równiutkie. Naprawdę każdy, kto mnie spotkał na ulicy, pytał się, czy ja sama się maluję, czy sama rysuję te kreski. Każdy był pod wrażeniem tych kresek. Te kreski mi ładnie wychodziły. Teraz troszeczkę wyszłam z sprawy, bo, bo rzadko je maluję. No ale cóż z tego, jak wykonywałam właśnie takie podstawowe błędy, jak nierozcieranie tych, nie blendowanie tych cieni. Robiłam takie wielkie brwi, takie usta. Yy, zbyt ciemnych podkładów używałam, nie używałam bronzera, nie, w ogóle nie konturowałam twarzy, tak więc to była po prostu porażka. Yy, I co teraz będziemy? Aha, będziemy nakładać yy, z W siedem też. Yy, to będzie rozświetlacz. Taki. Będziemy go nakładać tu właśnie na oczy, na tą ruchomą powiekę, tym pędzelkiem, tym samym. Dlaczego? Bo zauważyłam, że jak nakładam, oczywiście omijamy tą okolicę yy, zrobioną, yy, to załamanie nasze. Jak ona, nakładam tu rozświetlacz w tą okolicę, to to oko staje się takie najbardziej otwarte i takie bardziej większe niż, niż jak tylko nakładam cień. Ok. Tu przy samych granicach rzęs też. Ok. Teraz przechodzimy do... Mm, zaraz, zaraz, zaraz Wam pokażę, bo tu mam mały bałagan z My Secret Double Effect Eyeshadow i to będzie taki perłowy cień i będziemy robić ym, wewnętrzny kącik. Będziemy go robić takim to pędzelkiem. A tyle nakładamy, strzepujemy i zaznaczamy, opruszamy po prostu ten wewnętrzny kącik tym cieniem. Już nie wiem, gdzie się patrzeć, czy w lusterko, czy w kamerę. Dobrze. Teraz drugie oko.
Okej. Teraz, moi kochani, będziemy wytuszowywać nasze rzęsy maskarą z, z Miss Sporty Studio Lash trzy D. To jest naprawdę świetny, świetny tusz. Ja muszę sobie kupić już następny, bo ten już się tak troszeczkę wysuszył. Ale on jest tak naprawdę świetny, że ja jestem pod wrażeniem, że taka cena tuszu i, i taki efekt. I to jest to jeden z najlepszych tuszy, jakie miałam. Miałam kiedyś taki z Bourjois, ale to jeszcze jak mieszkałam w Londynie, to było pięć lat temu. Ta, więcej. pięć lat to ja jestem ze swoim mężem, więc to było jakieś siedem lat temu. To nawet pewnie już nie ma tych, tych tuszy z Bourjois akurat tej wersji, ale to była taka, pamiętam, chyba srebrna buteleczka. Oj, powiem wam, tamten tusz to robił z moimi rzęsami. Oj, efekt nieziemski. Rzęsy były bardzo pogrubione, bardzo wydłużone. Naprawdę efekt był jak, trzy, jak, jak w trzy D, jak po prostu takie sztuczne rzęsy. Uwielbiałam ten efekt. I on kosztował wtedy jakieś dziesięć funtów, no to na polskie około pięćdziesiąt złotych. No to mniej więcej takie same są ceny dzisiaj. Za Bourjois chyba. Chociaż nie wiem, bo nie kupuję teraz z Bourjois jakoś rzeczy, produktów, kosmetyków. To jednak uważam, że są naprawdę świetne kosmetyki z Bourjois. Dobra, jedną, jedną rzęsę mamy. Teraz przechodzimy do drugich. Do drugiej strony. No, rzeczywiście trzeba kupić już nowy tusz, bo ten już jest taki troszeczkę wysuszony. I ten efekt na, na rzęsach nie jest taki, jaki być powinien. Ja się długo zastanawiałam w ogóle, czy nagrywać taki film jak codzienny, mój codzienny makijaż. Bo jakoś tak wstydziłam się, powiem wam, malować przed kamerą. Tym bardziej, że ja oglądam dziewczyny, które wykonują cuda na twarzy makijażem. Ja przy nich to jestem po prostu no wiecie, nikim w cudzysłowie, bo ja nie umiem takich makijaży wykonywać, chociaż powiem Wam szczerze, że kiedyś, kiedyś to ja naprawdę robiłam cuda na oczach. Bo kiedyś Wam prześlę nawet zdjęcia. Ja nie wiem, no kiedyś jak byłam młodsza, to jakoś tak i te cienie różne miałam, kolory i te kreski takie, naprawdę wywijasy robiłam na tych oczach, a teraz to jakoś tak, nie wiem, nie to, że mi się nie chce, tylko po prostu no dwójka dzieci, dom, praca, to też tak po prostu no nie ma na tak czasu, żeby sobie usiąść i, i wykonać taki makijaż fest, wiecie. Ale tak jak mówię, ja się lubię też w wersji takiej naturalniejszej. Dobrze, rzęsy mamy. Teraz przechodzimy do... Do czego? Aha, jeszcze powrócimy do brwi. Mhm, skończymy nasze brwi. Mamy tutaj z Loreto Salon gumę do kreatywnej stylizacji włosów. Loreto Salon. To jest z Biedronki chyba ta. I tak sobie moczymy ten pędzelek, tą szczoteczkę i nasze brwi ujarzmiamy tą pastą. Nie pastą, tylko gumą. Dzięki temu on, one nie będą takie, wiecie, każda w inną stronę, nie? A ja niestety mam problem z brwiami właśnie taki, że każda jest w każdą inną stronę. Robią co chcą te moje brwi. A dzięki tej, tej gumie one są po prostu w jednym składzie. W jednym składzie i ładzie, o. Dobrze. Mniej więcej one są podobne do siebie. Jak siostry, ale nie bliźniaczki. Do bliźniaczek im brakuje trochę. I będziemy teraz robić naszą, modelować naszą twarz. Bierzemy sobie pędzeleczek taki. Ja mam takie pędzelki z... To jest akurat Elite Models. Ja kupiłam go w Rossmannie. A tak to zamawiałam takie y, pędzelki z na Allegro, z Lancome. Lancome Makeup. Jakiś czas temu, ja więc pół roku temu. Ok, zaczynamy. Bierzemy sobie taki pędzelek. Bronzer z, też z W siedem. Mam rozświetlacz i bronzer. Smaru, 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 smaru. Strzepujemy nadmiar i konturujemy.
I druga strona. Ok, teraz bierzemy taki. Myślałam, że moja córcia wstała, ale chyba jeszcze nie. Ale muszę się spieszyć pomalutku. Taki pędzeleczek i bierzemy rozświetlacz. Też z W siedem. Strzepujemy nadmiar i kości tu policzkowe. Ładnie sobie zaznaczamy tym rozświetlaczem. Ok. I okolice tutaj. Dobra. I teraz, moi kochani, to już chyba wszystko będzie. A, jeszcze kredka biała na linię wodną. Poczekajcie, gdzieś tu znajdę w tym moim bałaganie. Ok, zaczynamy. Ja muszę sobie trzymać tu jednym palcem, a drugim malować. Ja kiedyś właśnie też nie używałam białej kredki. Dzięki YouTube dowiedziałam się, że, że jest takie coś jak biała kredka na okolice pod oczami. Znaczy no, na linię wodną. Dzięki temu oko bardziej się otwiera, jest takie bardziej świeższe, większe. Biała kredka to jest strzał w dziesiątkę. Nie pokazałam Wam, z czego ja mam tą kredkę. Zaraz Wam pokażę. Moja kredka biała jest z Manhattanu. O, taka biała, zwykła kredeczka. Zapłaciłam za nią około piętnaście złotych w Rossmannie. O, i tutaj sobie paznokciem zrobiłam ziazie pod okiem. Dobra, i teraz bierzemy. Mam nadzieję, że to wszystko. Ja bym sobie jeszcze tutaj poprawiła szczerze ten, to załamanie, bo mi troszeczkę tusz się tutaj zabrudził. Zabrudził mi powiekę, więc jeszcze sobie poprawię załamanie.
Dobrze. Słyszę, że ktoś wstał na górze z któregoś piętra, bo muzyka bum, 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 godzina ósma. No ale dobrze. O ósmej mi to nie przeszkadza. Gorzej jakby to było jedenasta w nocy, kiedy dzieci śpią. Takie są uroki mieszkania w bloku. Imprezujemy wtedy, kiedy imprezuje sąsiad. Pamiętajcie. Dobrze, i teraz nakładamy y, szmineczkę. To już jest końcówka naszego makijażu z L'Oreal. Ja Wam pokazywałam kiedyś tą szminkę w ulubieńcach. Mhm. I nakładamy na nasze usta. Ja sobie tu powycieram, przepraszam. I nakładamy. Disco polo leci u kogoś. Lubicie disco polo? Przepraszam, że się patrzę cały czas w pogląd, muszę wiedzieć, że tu jest po prostu, wy jesteście tu. <laughs> No ja lubię disco polo, powiem wam, że <clears throat> kiedyś nie lubiłam. Bardzo nie lubiłam, ale nie wiem, jakoś mąż zaraził mnie tą miłością do disco polo. Yy, I teraz non-stop, non-stop. Uwielbiam after party, uwielbiam yy, Ecstasy, Mig. E, Mig to może tak nie, ale Ecstasy, after party to ulubieńcy. Yy, mamy taki błyszczyk, zapomniałam pokazać, z BeBeauty. O, moja mama już idzie do mnie. Już słyszę, że puka, więc musimy się żegnać. Tak wygląda cały mój makijaż. Taki zwykły. Pokażę wam, jak to wygląda. O. Tak to wygląda. Więc dobrze, dziękuję ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Idę otworzyć mamie drzwi, bo po prostu mnie zakatrupi. Pa, pa.